Cholipa, dobra, nie, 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 ja to zrobię, ja to zrobię dzisiaj.
Mati jest super, G dwa jest czaderskie, Insta w opisie.
Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Mateusz i dzisiaj jest Happy Wheelsowy dzień i też jest dzień bez kamerki. Nie wiem, czy ktoś z was widział y, moją relację na ty, ale tam dałem info, że połamałem po raz drugi już, jak nie trzeci, kabel, y, który przesyła obraz z kamery do mojego komputera, bo chciałem zrobić super ulepszenie, takie piękne, wiecie, super miało być. I zepsułem wszystko jak zawsze. Dobrze, tak więc yy, co? Zobaczmy sobie, co tutaj jest najnowszego, najlepszego w tym tygodniu, bo nie grałem, myślę, że z tydzień, na spokojnie to, to jakieś hiciory tutaj są. Dobra. Yy, Matrixowy stół. A, dobra. Przeżyłem? Nie, umarłem. Okej, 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 ale nie, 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 nie. Muszę złapać szybko stół i... Eee, panie! Ideolo. Ale lubię te levele, lubię... Kurczę, jak nie trzymasz spacji na początku, to do dupy jest ten level. Okej. No w sumie spodziewałem się czegoś fajniejszego, nie wiem, tak, tak mówię, ale ekstra będzie, to takie trzy na dwa. Heart donation, no dobra, zobaczmy, czy to jest jakieś fajne. Leci se serce, pyk, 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 odbijando, yy, wystrzał, pcium. W ogóle jak nagrywam bez kamerki Happy Wheels, to mi się przypominają takie stare czasy, co nagrywałem Happy Wheelsy bez kamerki, bo mi się nie chciało. A teraz to jednak to nie jest kwestia tego, że mi się nie chce. To jest kwestia tego, że jestem głupi. Yy, to niezła tutaj transplantacja serca prosto w krocze. Nie wiem, widzowie.
Albo serce w kolano.
Czas na bottle runa. Okej, jeden bottle run dziennie musi być, bo inaczej, wiecie, wypada się z formy, ale ja nie wypadam z formy. Nie, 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 nie ze mną te numery. Proste. Ej, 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 dobra. Już się wystraszyłem, że nie przejdę, ale, ale jest, jest okej. Jest spoko. Za pierwszym razem. Kurczę, pomyślałem chwilę, czy zrobię to na przednim kółku, nie? Bo to może być ciekawe. Bottle run na przednim kółku, ale to chyba nie da rady, nie? A, dobra, nieważne. I rope swing, czwarta najlepsza mapka w tym tygodniu i ziup. Jezu, no zawsze stracę rękę. Ale miałem szczęście, miałem szczęście tutaj, spore. Make a ball. Oj, chyba nie zdążyłem zrobić kulki. Czy zdążyłem? Dowiemy się zaraz. No taka kulka. Taka nawet. Nawet kulkowata. Yy, bez tej ręki może być tutaj nawet łatwiej, bo jest mniej części ciała, które mi blokują przejazd. O Jezu, prosto na ryj spadliśmy. O, jest i ręka! Dobra, super. Wracaj tutaj do mnie. Boże, to tak jakbym miał tę rękę w zasadzie. Jakiś tutaj sword throw. W ogóle mam wrażenie, że dzisiaj to ekspresowo to leci, widzowie. Nie wiem, czy to tylko mi się tak wydaje. Super, super. O!
O. Mati, Mati, jesteś mistrzem. Fuck. Fuck. Oj, oj, oj. Ostatnie słowa przed tragedią. Mati, jesteś mistrzem. Oczywiście tak jest zawsze. Chłopowi co chłopu poleciało tutaj pomiędzy nogami. I uwaga, pip. Super, idealnie. I teraz te dziady. Dobra. Je... A, okej, czyli wystarczyło. Perfekcyjny na dodatek. Tutaj w sensie nie było innej opcji, ale się zamyśliłem. Yy, myślałem, że będę musiał wszystkich, ale to wystarczyło świętego Mikołaja, czyli taką dobrą sprawę. To nawet nie trzeba się w tym levelu jak, jakoś bardzo starać, tylko wystarczy zrobić tak. Oj, nie tak. O, żartowałem, tak. Nie, czemu się zablokowałem? Miałbym rekord Polski. Jestem do chrzanu. A to jakiś challenge popo pogo. A, to są impossible. To niezłe impossible, gościu. O, ja wciąż żyję, wciąż żyję, jest szansa, tylko muszę stąd się wyplątać. I tymi nóżkami tutaj troszkę popracować. Okej, dobra. Okej. Damy radę, damy radę. Fuck. Damy radę. Proste, że tak. Tutaj są niby jeszcze trzy harpuny, ale jeżeli to zrobię mądrze, to te harpuny nie zdążą nawet dotknąć mnie. <laughs> Easy, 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 easy. Spike Fall Extreme. Oho. <laughs> To jeszcze te czasy, co Justin Bieber jest tutaj. Dobra, czyli to trzeba jeszcze wolniej, jeszcze wolniej. Justin Bieber jest tutaj jako najgorsze wyzwisko. O, fuck. Okej, okej, to było niezłe. O Jezu, to jest faktycznie trudne. Ciężko tutaj tak fajnie na środeczku lecieć. Ah. Dobra. To? Aj! O! Cholipa, dobra, nie, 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 ja to zrobię, ja to zrobię dzisiaj. Dobra, okej. Ciałko się tutaj wygib... No dlaczego tak zrobiłeś? Okej, okej, okej. Wygibuj się, wygibuj się, wygibuj się, wygibuj się, wygibuj się, proszę cię. O. Dobra. No, chyba tam kaskiem zahaczyłem. To jest plan, to jest plan, to jest, to jest, to jest, to jest, to jest to. Zobaczcie, odbijam się od tego. Tylko muszę do, idealnie wyskoczyć. Odbijam się od tego. Dzięki... Kurczę, nie zadziałało. Dobra, bo muszę spację jeszcze tam kliknąć raz. Fuck. Okej. Okej. Liczy się, li, liczy, liczy się, liczy się. Nauka, nauka latania. Dobra, czy ja coś muszę klikać? Oby, obym nie musiał. Obym nie musiał. Po prostu, wiecie, to jest taki nic nie rób level.
Wait. Chyba, chyba coś jednak musiałem. O co dokładnie w tym le- levelku chodzi? Yes, it's possible. Może muszę jak Superman lecieć, cały czas strzałka do przodu. Ah, dobra. Łapa teraz do góry. Skaczcie do góry jak kangury. Nie puszczę strzałki, to jest możliwe. Wtedy przelecę, przelecę albo się... Nie, nie, nie. Dobra, dobra. Przypomnijmy sobie, co zrobiłeś, Mati, wtedy. Nie klikałeś zupełnie nic do momentu, aż wyskoczyłeś. I tak, poleciałeś, przestałeś i poleciałeś znowu. O, i teraz będzie. Ty, no jak ja to zrobiłem? Wydaje mi się, że to... Może bardziej tutaj. Aha. O. I tutaj. Superman, Superman. Su, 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 Superman. Okej? W dupę jeża, jeżo, zwierzę. Ale jak to zrobiłem wtedy? Byłem tak blisko. O! O! Tak jest. Zrobione. Jak szef. Wiadomo. Potrzebowałem chwilki, żeby rozpracować level, ale to yy, nawet wyszło na, le na, na lepsze. Don't move. Dobra, don't move. Pokażcie mi tego don't move'a. O, bo jak to mawiają, poka don't move'a, bo inaczej zjecie mruwa. Ale czemu ten loading jest taki duży, a raczej długi? Sorry, there was a problem. Okej. Ostatnia szansa dla don't move'a, czy zadziała? Okej, okej, okej. I działa. Dobra, lecimy. Tak ma być? Okej. Kurczę, pieczone, odbiliśmy się tutaj od kółka. Jezus Maria, jak się znęcają nad chłopem. To prawie jak ten. Jezus Maria. Jak była ta gra, co Flotar w nią grał. Ej. Co za gówno? Nie może tak być, coś jest nie tak. Nie kliknąłem nic. Mi się wydaje, że tutaj jest już problem. Widzowie. Czy ja jestem popsuty? Że mi te don't move nie działają? A jak się ta gra nazywa, o której mówiłem? Że taką szmacianą lalką się rzucało po pokoju i się nią i się ją no po prostu torturowało. <laughs> Glass Break V dwa. Show me that glass break. Very easy. Dobrze, dobrze. Wiecie co? Powiem wam, ja wam powiem jako weteran Happy Wheelsów, co jest najgorsze w, w tym, w glass breakach. To, że często po pierwsze trzeba brać rozpęd, żeby przebić ściany, to jest jedna rzecz, a druga, najgorsze są y, rozwalające się szkła, które lecą na twoją głowę i no nic gruchy, nic pietruchy, nagle dostajesz tutaj strzała takiego ostrego, ostrzegawczego strzała y, od szkła i umierasz. I, I wtedy musisz powtarzać to wszystko, no bo, no bo jak inaczej? Jezus Maria, to było ryzykowne, nie wiem czemu ja to tak zagrałem. Dobra, no i widzicie. Na szczęście to szkło jest takie cienkie. O Jezus Maria, ja już widziałem, jak se głowę rozbijam.
Bunny hop. Uuu, kolego. Myślałem, że będzie większy problem z tą, ale to pierwsze uderzenie musiało zrobić małą szparkę. Oj, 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 oj. Teraz wjechać bez zabicia się? Elo. siedemdziesiąt sekund. Widzicie? To jest kolejna rzecz, dla których nie lubię tych, jak to się nazywa? E, glass breaków, bo one trwają długo. Grey Sword Throw, kurczę. Grey, mam nadzieję, że, że fajna to jest mapka dla ciebie stworzona. Czy to jest dosłownie to, co ja przed chwilą grałem? Saszy. Ta, nazwał jedno Grey Sword Throw, a drugie nazwał Sword Throw and Fall. A, chyba że dodał tam Falla, a tutaj nie ma Falla. Jezus Maria, dwa takie same levele. Kill your boss. No, dawaj boss. Pokaż, na co cię stać. Press Z. Uuu! Okej, to było dosyć szybkie, dosyć chaotyczne i, i fajne. Sprawdźmy jeszcze raz, co można z bossem zrobić. Na przykład taki atak dupala zrobimy, jeżeli szybko zrobię fikoła. O, panie, idealny atak dupala. Superowo i wróciliśmy na miejsce. Bez żadnej, yy, no, blizny. To, to jest taki raper jakiś czy coś, nie? Nie wiem dokładnie, jak to działa. W każdym razie ja się zwijam. Dzięki, że byliście i widzimy się już niedługo. Pa!